Która z Was częściej zostawia naczynia w zlewie? Jestem ciekawa.
Ona.
Nie, absolutnie.
Jasne.
<laughs> Która z Was jest bardziej punktualna?
<laughs> Ja. A teraz idę cię zabić!
Ale ja... Nie możemy się dotykać tymi siedzeniami, bo one pierdzą. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Tak Wam się spodobało zadawanie nam pytań, że dzisiaj...
Zrobimy coś podobnego.
Ale innego. <laughs> Poznajmy się bliżej.
I co? Dokładnie, zaczynamy. Która z Was jest częściej rannym ptaszkiem?
Ty chyba.
Chyba ja.
Ty.
Chociaż Ty też często wstajesz?
Ty jesteś zobligowana do wstawania na 8 do pracy 5 dni w tygodniu. Ja nie mam takiego rygoru, ja tylko sobie sama narzucam.
Tak. Mhm. Która z Was częściej gotuje obiady?
Ja. <laughs>
Ja częściej je jem.
Tak, ty częściej jesz, ale jak zazwyczaj coś robisz, to jest to niespodziewanie przepyszne.
Za każdym razem jest niespodziewanie przepyszne.
Ale to należy do rzadkości.
Że je robię, że robię.
Tak, ale nie przeszkadza mi to, bo ja lubię gotować. Także ja jestem gotująco piekąca, a Justa obiera cebulę zawsze.
I myję gary. Chociaż nie zawsze, bo ty zawsze mnie wyprzedzasz. Która z Was częściej robi zakupy spożywcze?
Ja.
Ty.
Ja, bo ja mam więcej czasu, tutaj pojadę sobie do Lidla na spokojnie rowerem, później do Auchan, bo wszystkie produkty są u mnie w jakichś określonych sklepach.
Po prostu ty. <laughs>
Ja po prostu robię częściej zakupy.
Okej. Która z Was jest bardziej cierpliwa?
No Justa, oczywiście.
Naprawdę? Kurczę, to mnie zaskoczyłaś, ale już wiem, o co ci chodzi, czemu ja.
No
Że ty masz ADHD i ty często czegoś nie możesz się doczekać, ale na przykład jeśli chodzi o cierpliwość w stosunku do ludzi, to absolutnie nie ja, bo ja się bardzo szybko irytuję, a ty masz tak ogromną cierpliwość czasem do niektórych sytuacji, że mnie to przeraża.
to zależy, bo widzisz, za kółkiem to tam lubię zrugać kogoś.
Mhm.
To zależy, jak się nastawię, ale wydaje mi się, że w takim ogólnym rozrachunku to jednak ty masz większą cierpliwość.
Mm. To jest ciekawe. Która z Was bywa bardziej i częściej zazdrosna?
Żadna.
Żadna. U nas nie ma takiego uczucia zbyt wiele między nami zazdrości.
Nie, u nas jest bardzo fajny, czysty, prosty związek.
Układ. Która z Was pierwsza powiedziała kocham cię?
Nie wiem, ale pewnie ja.
Ty. Nie pamiętasz tego?
<laughs> Nie.
To byłaś ty. To byłaś ty. To było jeszcze na pierwszym mieszkaniu naszym.
Ale w realu ci powiedziałam?
Tak, tak. A ja w ogóle nie byłam gotowa, żeby ci to powiedzieć wtedy też, bo ja tego nie czułam wtedy jeszcze.
A, pamiętam coś. Aha, pamiętam, ty też powiedziałaś, że daj mi czas.
No.
A ja mówię nie, tam są drzwi.
Piękne to było. To był w ogóle piękny czas. Która z Was jest większym śpiochem? Mariolka i Megusia.
<laughs> Megusia.
<laughs> Zawsze razem w łóżku. <laughs> W nocy razem, w dzień razem.
Gdyby nie te tabletki na ADHD, to ja bym codziennie sobie drzemki robiła, bo ja kocham drzemki, ale no przez te tabletki to nie umiem zasnąć w ciągu dnia.
Tak. <laughs>
Więc jak ich nie biorę, to zawsze jest drzemka. A jak je biorę, to nie ma. Ale ogólnie uwielbiamy zimowe poranki, lubimy z Megusią spać do 9:00, jak mamy możliwość.
O. Megusia nawet teraz śpi tutaj na kanapie i chrapie. Może ją trochę słychać <laughs> nawet. Która z Was jest bardziej towarzyska?
Nie wiem, zawsze myślałam, że ja, ale to ty jakoś tak ostatnio. Ja się czułam trochę, po pandemii już nie wróciłam do takiej formy towarzyskiej nigdy.
Mhm.
I nie żałuję, bo ludzie...
Ale czy ja jestem bardziej towarzyska? Ja jestem bardziej towarzyska chyba tylko dlatego, że ja chodzę do biura, chodzę do pracy, a tak ja bym też nie miała jakiejś szczególnej potrzeby, żeby przebywać wśród ludzi, więc nie wiem, czy bym powiedziała, że jestem bardziej towarzyska.
Ja jestem chyba bardziej elastyczna, jeżeli chodzi o umiejętność dopasowywania się do odbiorcy. Umiem się bardzo szybko zaklimatyzować,
Mhm. No to ja też chyba. Ale czy mam jakąś potrzebę?
ale ty jesteś bardziej poważna, taka w takich relacjach międzyludzkich.
Ja taka po prostu jestem.
<laughs> Kij w dupie. W pupie, bo to jest odcinek bez wulgaryzmów, bo ta oto kobieta mnie ostatnio tak opieprzyła za to, że przeklinam w vlogach i nam YouTube obcina zasięgi przez to i w ogóle pieniądze za reklamy.
Pieniądze za reklamy, o czym ty mówisz? Jakie pieniądze?
No, to kłamałaś, że nie mogę przeklinać i czuję się jak w negliżu.
Nie, no naprawdę teraz aż taka spięta.
Nie, żartuję.
Ale ty nagadasz, potem wszyscy wierzą w to. Która z was ma więcej butów?
O, to jest teraz niewiadome.
Obydwie mamy dość dużo butów.
Ty masz więcej. Zdecydowanie więcej ty masz.
Nie chciałam, żeby to wybrzmiało, ale ja mam więcej. Ja mam pochowane wszędzie.
<laughs> A to zawsze ja byłam freakiem, ale to tak ja kupuję i często też utylizuję stare.
Tak. Tak.
A ty po prostu kumulujesz.
A ja kumuluję.
Ty masz więcej butów. I Megusia 4.
Megusia ma 4 buty. Która z was częściej zapomina, gdzie położyła klucze?
Klucze, telefon, gumka do włosów.
Non stop.
<laughs> Ja powinnam przy gumce mieć taki sznurek na szyję.
I telefon też.
Jak do okularów.
No.
Ja gubię klucze częściej.
Zdecydowanie częściej. Nawet pamiętasz, raz ostatnio wyszłaś z Megi, wzięłaś moje klucze i postanowiłaś je wsadzić do szuflady, gdzie nigdy nie leżą. I ja wychodzę rano na siłownię czy do pracy, już nie pamiętam, i nie ma moich kluczy. Ja od razu zawał, bo ja generalnie zawsze pamiętam, gdzie co mam, a nagle nie mam nic.
Ale ja chcę się usprawiedliwić, bo ja gubię klucze i je znajduję, a Jaska jak gubi klucze, to są to klucze od auta, jedyny komplet w środku lasu. Ale też je znalazła. Nie wiem jak do tej pory, ale... <laughs>
Bo byłyśmy biegać kiedyś i pobiegłyśmy do lasu i ja miałam te klucze gdzieś wsadzone w kurtkę, ale jakoś tak, że one wypadły, a to były klucze, no takie jak od auta, takie malutkie, czarne. I w drodze powrotnej się już przy aucie się zorientowałyśmy, że ich nie ma.
Przy aucie. A 5 kilometrów żeśmy po lesie biegały.
Po lesie.
5 kilometrów. Ja nie wiem, jakaś opatrzność boska chyba chciała, żebyśmy je znalazły.
Po lesie. Ja wiedziałam to, że je znajdę, tym bardziej, że ty byłaś tak wściekła, że ja nie miałam wyjścia.
Okropnie, okropnie byłam wściekła. Bez sensu w sumie. No. Nauczyłam się teraz skupiać na rozwiązaniu problemu, a nie na samym problemie.
Tak.
To jest bardzo fajna umiejętność. Polecam wszystkim.
Tak, tego się nauczyłaś, to potwierdzam. Która z was jest bardziej punktualna?
<laughs> Ja.
Ale ja uważam, że ty jesteś przesadnie punktualna. Ty jesteś tak punktualna, że my czasami przez ciebie jesteśmy 20 minut albo pół godziny szybciej gdzieś.
Zgadzam się.
To mnie strasznie męczy.
Ale walczę z tym.
No nie wiem, czy ty walczysz z tym.
Miśka, walczę z tym.
No okej.
No ale to ja jestem punktualna mocno. Ale ty też się nie spóźniasz nigdy, jak na coś umawiasz, co?
No, tak jak dzisiaj na przykład byłam, to ja wiedziałam, że ja tam muszę być i byłam przed czasem nawet. No.
Obie jesteśmy punktualne, ale ja bardziej.
Ty jesteś za bardzo, ale też bardziej, tak.
Za bardzo. Patologicznie punktualna.
<laughs> Która z was się częściej wzrusza i płacze? <laughs> No ja jestem taką...
Jakie piękne liście. <laughs>
Miśka, no.
Nie, ja się nie śmieję. To jest bardzo urocze.
No może być urocze. Ja bardzo doceniam piękno świata, które nas otacza i wiele rzeczy mnie wzrusza. Widok pięknych widoków, widok starszych ludzi trzymających się za rękę, no naprawdę wszystko mnie wzrusza takie.
No, ona się wzrusza mocniej. Ja jestem jednak gruboskórna.
Ale też ci się zdarza.
Bardzo rzadko.
Ale się zdarza.
Ale czasem mam śmiechawkę, bo często na jakichś romansidłach w kinie <laughs> siedzimy obie tak i wstrzymujemy powietrze, żeby nie płakać. <laughs> A nikt w kinie nie przejawia żadnych objaw wzruszenia, a my
Objawów.
Objawów wzruszenia.
A, która z was jest bardziej romantyczna?
Słucham, powiedz to.
Ja myślę, że ty jesteś bardzo romantyczna w takich różnych gestach w moją stronę. To myślę, że jesteś bardzo romantyczna.
Mhm. A chcesz coś jeszcze dodać?
Nie wiem, że ja jestem z natury romantyczna. A ty? Coś chcesz powiedzieć?
Nie. Zgadzam się z tobą, że jestem bardziej romantyczna. <laughs> Daj buziaczka.
Która z was częściej zostawia naczynia w zlewie? Jestem ciekawa.
Ona.
Nie, absolutnie.
Jasne. <laughs>
<laughs> Nie.
A zwłaszcza blender po białku, który tak skleja się.
Miśka, nie no. Ale mnie teraz zdenerwowałaś mocno, bo to jest w ogóle nieprawda, bo wiem, że masz uczulenie na tym punkcie, żeby ten kubeczek był od razu namoczony. I raz mi się ostatnio zdarzyło, bo jeszcze siedziałam przy stole i dlatego wzięłaś kubek, bo masz nadpobudliwość i musiałaś go wziąć w parę sekund, żeby go zamoczyć. Nie mogłaś zaczekać. I dlatego teraz będziesz twierdzić, że ja zostawiam Miśka naczynia w zlewie.
Dobrze, kochanie.
Mnie to tak denerwuje, że tak mówisz.
Ona zostawia i koniec.
Nie.
Kto się tłumaczy? Winny się tłumaczy. Ja nie mam nic do powiedzenia.
Nie wytrzymam, zaraz wybuchnę.
Nikt nie...
Ja uważam, że porówno, bo tobie się też zdarza. Ja czasem wstaję rano do pracy, a tam jest nawalone naczyń po twojej nocce. I widzę, co jadłaś na przykład.
Inaczej. Ja też zostawiam talerze, które namoczę, a ona zostawia talerze, które nie namacza w zlewie.
Nieprawda, nie zgadzam się z tym.
Nikt nie zostawia, bo mamy zmywarkę.
<laughs>
Po co miałybyśmy zostawiać w zlewie?
Która z was częściej sprząta? No ty częściej sprzątasz.
Ja się cieszę, że ja sprzątam częściej z tego względu, że ja nie mogę patrzeć na ten brud, bo wtedy mamy czysto w domu. <laughs> Nie, za mocno, <laughs> za mocno. Ja sprzątam częściej.
Po prostu.
Śmieszny to będzie odcinek.
Po prostu.
Tak, ja sprzątam częściej. Justa do niedawna myślała, że podłoga jest taka czysta, bo jest. <laughs> A nie, że ja odkurzam codziennie.
Nie, to <laughs> prawda, to jest prawda, ale bo owszem, ja myślałam, że ona jest czysta przez parę dni, a się okazuje, że nie, ale od kiedy to wiem, Miśka, to naprawdę się trochę wzięłam do roboty i staram się często poodkurzać albo coś ogarnąć. Chodzi mi o podłogę, bo takie powierzchnie, no to też się staram wtedy, kiedy mogę, tak? Ty jesteś więcej w domu po prostu.
Najlepiej nam wychodzi, jak sprzątamy razem. To jest pół godziny i cała chata jest posprzątana.
Tak. I to tak na picuś grancuś.
Ale ona myje okna. Ja je nie myję. I prasuję ciuchy.
Ciuchy prasuję, no. No i myję lodówkę, jak mnie poprosisz. Jak mnie poprosisz, zawsze umyję.
Dobrze.
Pamiętaj o tym. <laughs> Która z was częściej ogląda seriale? No ale to tak na mnie patrzysz, a na Netflixie oglądasz historyczne i różne. To też są seriale. Razem oglądamy.
Nie, no to chyba ja w takim razie.
To chyba ty, biorąc pod uwagę.
No ja. Wszystkie biografie i wszystkie właśnie dokumenty.
Która z was ma więcej ubrań? To ciężko powiedzieć. Owszem, wieszaki są zajęte przeze mnie wszystkie, prawie że. Ale ty masz też dużo ubrań. Ty masz bardzo dużo koszulek.
Mam. Myślę, że trochę więcej masz ty. Rzeczy, ja tak myślę teraz po wieszakach i tych półkach.
No.
Ale ogólnie obie mamy dość dużo ubrań.
Dość dużo. Myślę, że ja mam trochę problem z tym, żeby te ubrania sortować i oddawać czy wyrzucać, bo jest wiele ubrań, w których nie chodzę.
Ale ja mam taką tendencję, że ja właśnie tak podchodzę do tematu, wyrzucę coś i nagle w ciągu tygodnia ubrałabym się w to.
Potrzeba. Dokładnie. Tak jak dzisiaj ja miałabym takie fajne brązowe spodenki, które po prostu sprzedałam. Ostatnio na naszą sesję tą z Roxaną tak samo chciałam tą białą bluzkę hiszpankę i oddałam to. No widzisz, jak to jest? Dobra. Która z Was jest bardziej otwarta do ludzi?
Ja byłam, a nie wiem, czy tak dalej jestem. To zależy, jaki mam mood, ale ja mam chyba umiejętność takiego szybkiego nawiązywania kontaktu z ludźmi, ale niekoniecznie ostatnio mam na to ochotę.
Tak. A ja tej umiejętności nie mam i czuję się bardzo, nie wiem, mogę powiedzieć niezręcznie w wielu sytuacjach, aczkolwiek mam tę umiejętność wpasowania się w towarzystwo, także nikt za bardzo tego nie widzi, że ja się czuję niezręcznie, ale ja jestem taka sztywna często i nie wiem, no chciałabym to zmienić, ale żeby to zmienić, to muszę się częściej na to wystawiać, a ja nie chcę się na to wystawiać, bo mi jest dobrze jak jest.
Ale ty też często myślisz, że jesteś sztywna i nie umiesz złapać kontaktu i nagle stoisz w kolejce gdzieś i rozmawiasz bez problemu, śmiejesz się.
Wiem właśnie, to jest tak jak nie analizuję i to się dzieje tu i teraz, to jest super. Za każdym razem potem, nawet po tej krótkiej rozmowie z kimś sobie myślę, ale super tak sobie pogadać z kimś, ale sama, żebym ja się miała odezwać do kogoś, to jest dla mnie jak wejść na Mount Everest. Straszne trochę może to jest.
Nauczymy cię.
Która z Was częściej planuje wyjazdy?
Ja lubię cię zaskakiwać i zabierać gdzieś.
Ty. Ty jesteś organizatorką wszystkiego, no.
Ale ja jestem miękka faja, bo ja tylko mam w głowie, nakręcam się i gdybyś nie powiedziała ok, nie dała tego approvalu, to bym nic nie zrealizowała. Tak jak te Włochy kiedyś, dzwonię do ciebie, jak jeszcze nie mieszkałyśmy razem i mówię: Justa, lecimy do Włoch i ty lecimy! I poleciałyśmy i było super.
Tak, mi wiele nie trzeba, tylko pomysł.
No właśnie, a mi brakuje tego takiego potwierdzenia.
<laughs> Tej decyzyjności, żeby to zrobić.
No, dokładnie.
Mhm. No widzisz, jak się uzupełniamy?
No elegancko.
Która z Was szybciej się denerwuje?
Ja.
Ja bym powiedziała, że ja.
Ty.
Ja.
Tak, przeanalizowałam to teraz.
Ja się denerwuję czasem na wszystko bez sensu.
Ty jesteś jak petarda. Krótki ląd i puf. Jest to dla mnie niezrozumiałe, ale
Ale myślisz, że coś się zmienia z biegiem czasu, czy nie?
to zależy, bo są takie momenty, że naprawdę niewiele trzeba, żeby wyprowadzić się z równowagi. Wiem, że Przypatrujesz się temu i starasz się. Na pewno myślę, że jest lepiej.
Ty jesteś dla mnie takim, wiesz, wzorem często. Tak sobie myślę, jak ty byś zareagowała w danej sytuacji wtedy, kiedy mnie już szlag trafia i sobie myślę, że ciebie by to pewnie nie ruszyło. I po co te nerwy? No staram się myśleć o tym i...
Ty najbardziej ostatnio wkurzasz się na rowerzystów i na pieszych.
A to mnie po prostu, no ja nie daję rady, no.
<laughs> A ja już mam taką faję miękką na nich wyłożoną.
Ty miałeś sobie taką trąbę kupić i nią trąbić, jak jedziesz. Która z Was częściej chodzi na spacery z Megi? Mówimy o czasie teraźniejszym, bo Ty zaraz będziesz do przyszłości wracać. Ogólnie myślę, że i tak Ty.
Tak, no bo ja mam więcej czasu.
Ale ja się staram z całych sił.
Nie, ty jesteś super mamą. Ty jesteś super mamą. Ostatni tydzień, jak wstawałaś o 4:00 specjalnie dla Megi, no to mi zaimponowałaś. Spodziewałam się jednego razu, a tu przez całą moją nieobecność chodziłaś z nią. Natomiast ze względu na to, że ja mam więcej czasu, to po prostu ją zabieram nad jezioro pobliskie i tam sobie dreptamy.
Tak w ciągu dnia Ty możesz to zrobić zawsze, no.
Jak jest pogoda odpowiednia, to nawet w ciągu dnia.
Mhm. Cześć!
Cześć! Jeśli podoba Ci się to, to postaw nam kawę.
Co robimy? Ja lubię latte macchiato.
A ja espresso doppio. What else?
What else?
<laughs>
<laughs> Która z Was częściej chodzi na siłownię? No ja. Ale moja misia też zaczęła ostatnio i jestem w szoku.
Mówi, że mam pupę jak Brzoskwinka.
No. Ona była dwa razy.
Nie, no bo zaczęłam chodzić, bo ja nie mam Krav Magi teraz przez okres wakacyjny i
No i chciałaś trochę też siły sobie zbudować.
chciałam porównać dokładnie z lekką muskulaturą treningi, a bez, bo jednak czuję różnicę, jak trochę spadłam z masy mięśniowej, to ciężko mi jest przy wywrotach w parterze. Ja jestem mobilna bardzo, ale no jednak tej siły mi brakuje, więc robię eksperyment.
Mhm. Mhm.
I będę sobie przynajmniej raz w tygodniu chodzić na siłownię, taką ogólnorozwojową, rozwojowy trening robić siłowy, a zobaczymy, co z tego będzie.
Super.
Ale to Justa jest maniaczką siłowni.
Która z Was jest bardziej spontaniczna?
Ja.
Tak myślę, że ty. Ale ty często rzucasz pomysł i ja za tym idę po prostu.
Ja. No wiem, ale to jest super.
Może... No.
No bardzo. Ale to ja jestem spontaniczna. Jesteś bardzo podatna, o może tak. No to jest odpowiednie słowo, bo jakbyś miała taką bardzo ostateczną osobę, to ty byś wyglądała jak zakonnica i się zachowywała, tak myślę. Ale wystarczy jakiś jeden pomysł i ty rzeczywiście w to idziesz. To jest super.
Tak.
To jest super, bo to się samo później nakręca wszystko i piękne rzeczy z tego wychodzą.
Tak. Bardzo często piękne rzeczy i piękne wspomnienia.
No. Bardzo fajnie, bo ja pamiętam, jak byłam ja kilka lat temu jeszcze przed tobą, osobą, która zawsze mówiła nie na wszystko, na jakieś spontaniczne wypady, na jakieś możliwości nowe.
Zawsze nie. Ja nie wiem, może od ciebie się tego nauczyłam, że teraz w moim słowniku bardzo rzadko występuje nie. Obróciłam się naprawdę diametralnie w tym temacie.
Super. Patrz,
Ja byłam takim negatywnym człowiekiem, takim naprawdę.
ile możesz doświadczać teraz dzięki temu.
A wiesz, od czego się zaczęło chyba też? Właśnie tak sobie przypomniałam, że kiedyś robiłyśmy postanowienia noworoczne i tam było, to jest rok na próbowanie wszystkiego. I jak od tego roku zaczęłam, tak co roku coś innego próbuję.
Super. Która z Was częściej robi zdjęcia? Ja jestem fotografem, kamerzystą, montażystą.
Content creatorem.
Creatorem.
Gdyby nie Justa, to by nasz Instagram, YouTube, TikTok, Facebook umarł.
Nie, no może przesadzasz.
Umarłby.
Która z Was częściej się spóźnia? No, jeśli chodzi o to, co porównać częściej, to pewnie ja.
Bo ja się nigdy nie spóźniam.
Ty się nigdy nie spóźniasz, a gdzie ja się spóźniam?
Nigdzie się nie spóźniasz.
No, ale jakby któraś miała się z nas spóźnić, to bym była ja. Która z Was jest bardziej kreatywna? Myślę, że nie wiem, ja...
To zależy, o co pytacie. Jesteś bardziej kreatywna w fotografii, w ujęciach, a ja jestem bardziej kreatywna w rozwiązywaniu problemów.
No, masz rację. W takim życiu prawdziwym, real life.
W życiu. Dokładnie. Real life.
Która z Was ma więcej roślin w domu?
Oczywiście, że ja.
No ja nie mam ani jednej rośliny, bo ja nie potrzebuję mieć roślin.
Ona chciała wszystkie kwiatki mi wyrzucić, a tak pięknie domowo się zrobiło. Ostatnio do mnie pisała, jak mnie nie było 3 dni, które kwiatki mam ci podlewać? A ja mówię, żadnych nie ruszaj.
Bo je zabijesz. <laughs>
Ona chciała mi kaktusy psikać. Tak zraszać.
Nie, no nie, misia, chciałam skrzydło kwiata i tam, i monsterę.
No to dobra.
I która z Was częściej prowadzi samochód?
No okej. Ja.
Ty.
Zwłaszcza po zmroku, bo Justa ma astygmatyzm.
Tak, i jakąś pomroczność wieczorną mam też. Nie no, generalnie mi się rozmazują, ale to chyba przez astygmatyzm, rozmazują mi się krawędzie przedmiotów, na przykład, nie wiem, nawet linie na asfalcie.
Pomroczność.
To nie jest nigdy dla mnie jedna wyraźna linia. Nawet jak mam, ale ja właśnie, Miśka, ja po to mam okulary, ale te moje korekcyjne, ale mimo tego to mi nie za wiele daje.
Ja jej muszę kiedyś narkotest zrobić i zobaczymy, czy to jest astygmatyzm.
Nie, ja kiedyś byłam nawet na badaniu dla kierowców i było takie badanie, że jest podświetlony jakiś kształt i on się zbliża do ciebie. I jak już widzisz, czy to trójkąt, czy kwadrat, czy cokolwiek, to naciskasz i mówisz do pani, co to jest. A ja to miałam już prawie tu i dopiero mówiłam i pani potem do mnie się zapytała mnie, czy ja faktycznie tak nie widziałam długo, co to za kształt. Ja nie widziałam. Straszne to jest. To mnie strasznie męczy, że tak mam. Nie wiem, czy coś mogę z tym zrobić. No. Która z Was ma więcej pierścionków? No ja mam więcej pierścionków.
Nie wiem. Ja nie noszę po prostu.
Jak to? No to idź sobie przelicz, ja mam więcej pierścionków. To jestem przekonana o tym. Mam bardzo dużo różnych pierścionków na różne okazje, do różnych stylizacji.
Okej, ona ma więcej pierścionków.
Która z Was częściej kupuje kosmetyki?
Moja kochana Justa, nawet mi.
No, tak.
Bo ja nie znam się na tym.
Tak, jakąś tam hennę do brwi właśnie muszę kupić, mi się przypomniało. Ty masz teraz brwi zrobione, ty nie potrzebujesz, a ja się wybieram na hennę, więc może na razie nie będę kupować. Ale tak, jakieś takie podkłady, to sobie, tobie, cienie sobie, pomadki różne, więc no to ja. Która z Was częściej robi pranie? Ty, na pewno ty.
Ja...
Która z Was bardziej lubi niespodzianki?
Justa.
Ja lubię niespodzianki i lubię robić też niespodzianki. Kocham robić niespodzianki.
Ja kiedyś myślałam, że nie lubię niespodzianek, ale ogólnie są bardzo przyjemne.
Właśnie to jest super, bo to się na pewno u Ciebie zmienia, widzę, bo na początku bardzo nie... No, czułaś niezręczność mocną i zaskoczenie takie.
Mocno. Bo ja nie lubiłam być wcześniej zaskakiwana.
Mhm. A teraz jakoś tak...
Przyjmuję to po prostu.
No, nie masz wyjścia. <laughs> I ostatnie pytanie, która z Was ma więcej tatuaży?
Ja mam. Moja misia ma tylko jeden.
Ja mam jeden, tak. Ale już planuję na przyszły rok zrobić sobie megusie naszą. No śmiejesz się, ale ja bym chciała megusię.
No śmiejesz się, a ja co?
No.
Później będziemy płakać. Patrzeć na twój tatuaż, a ty na mój, będziemy płakać.
No.
A ja planuję w przyszłym roku nogę albo szyję. Tak mi ta noga cała...
Mhm. Kontynuację nogi.
No, chciałabym całą nogę mieć.
Mhm.
Boję się, że to będzie piszczel mnie boleć kolano i wewnętrzna strona uda.
Okej.
Fajnie, szybko poszło. Mamy nadzieję, że taka forma vloga Wam odpowiada.
Bo nam bardzo.
Jest spontanicznie, fajnie, szybko, przyjemnie.
Możemy się wielu rzeczy dowiedzieć o sobie.
O sobie. <laughs>
A teraz idę cię zabić!
Dzięki, Justa. Więcej pytań, więcej vlogów. Po prostu. I dziękujemy za każdą postawioną kawkę.
Kawkę. Bardzo jest nam miło.
Espresso doppio takie. Mua! Fajnie, że jesteście z nami i no teraz widzimy realnie, że nasze konto się rozwija, co nam przynosi wiele radości.
I takiej satysfakcji z tego, co robimy, że to ma sens. Wiele osób po prostu do nas pisze na Instagramie, bardzo często na Instagramie, że właśnie oglądali jakiegoś vloga, że super temat, że ich to też dotyczy. No coś pięknego.
Też do nas piszą, wy kurwy! Ale ich też pozdrawiamy, bo no gdyby nie oni, to pewnie też tak daleko by nasze rolki nie wypłynęły, więc was też pozdrawiamy, kochani, jak nie macie co robić, to zapraszam do komentowania.
Tak.
Tak, nie czytamy tego, nie wiem, czy to coś zmieni. Także adie, będziemy się dalej kochać.
Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy na następny odcinek.